Początek adwentu to super moment, żeby pomyśleć nad wypiekami z makiem. Dziś mam aż trzy proste pomysły. Cześć! Zaczniemy od pierwszego mojego ulubionego. Przygotujemy masę makową, czyli mak suchy mielony łączę z mleczkiem, z mlekiem, z, ze słodzikiem, aromatami i zostawiam. A teraz przygotujemy ciasto, przekładam wszystkie składniki i miksuję do połączenia. Następnie zostawiam w zamrażalniku, żeby ciasto zastygło. Teraz ubijemy pianę z białek, którą dodam do masy makowej, która już ostygła. Jeszcze dodałam mąkę migdałową i delikatnie łączę. Ciasto schłodzone, jest bardziej zwarte. Rozprowadzam pomiędzy dwoma arkuszami papieru do pieczenia, najlepiej za pomocą wałka, równomiernie i przekładam przygotowaną masę makową i postępujemy jak przy tradycyjnym makowcu. Możemy pomóc sobie tutaj nożem, jeśli ciasto na początku lepi się, a jeśli schłodzimy dodatkowo takie rozwałkowane ciasto w zamrażalniku, bez problemu odkleimy od papieru. Pisaliście, że natłuszczenie oliwą również pomaga, także warto wypróbować ten patent. Pieczemy i mamy pyszny makowiec gotowy. Tu drugi wariant z bardziej puszystym ciastem. Wszystkie składniki przekładam do misy, łączę, rozprowadzam na papierze, na blasze wyłożonej papierem do pieczenia, które wcześniej natłuściłam masłem i do piekarnika na około dwadzieścia minut. Teraz przygotujemy masę makową. Mieszam wszystkie składniki i przekładam na już upieczony spód. Roluję podobnie jak w poprzednim przepisie i jeszcze do piekarnika na około dziesięć minut. I tu dekoruję lukrem przygotowanym ze słodzików w pudrze z odrobiną soku z cytryny i mamy pyszny makowiec gotowy. I ostatni wariant dla osób, które lubią, gdy maku jest naprawdę bardzo dużo, a ciasta tylko symbolicznie. Przygotowujemy masę makową, bardzo podobnie jak w poprzednich wariantach. I teraz składniki na ciasto łączę w misie, przekładam na blachę włożoną papierem do pieczenia, natłuszczoną masłem i do piekarnika. Do masy dodaję pozostałe składniki i przekładam na już lekko podpieczone ciasto i roluję tak jak poprzednio. Ciasto bez problemu odkleja się i jest naprawdę cienkie. Jeśli chcemy, żeby ciasto było jednak grubsze, możemy przygotować z podwójnej porcji. Rozprowadzam równomiernie, roluję i jeszcze do piekarnika, żeby całość Upiekła się i tym razem lukier według innego przepisu. Wykaz składników i sposób przygotowania wszystkich trzech wariantów znajdziesz w opisie pod filmem. Dekorujemy, posypujemy orzechami czy migdałami i pyszny deser gotowy. A jeśli szukasz więcej pomysłów na świąteczne przepisy, znajdziesz je w super promocji w najnowszym pakiecie świątecznym. Wszystkie informacje znajdziesz w opisie pod filmem. Pozdrawiam, do następnego razu. Pa!